Jeszcze raz witam Państwa. Jeden, dwa, trzy, cztery, paszła. Alaska w pizdiec paszła, proszę Państwa. Tak to będzie. Witam Państwa raz jeszcze. Szkoda, trzeba sobie zażartować, ponieważ są dwie rzeczy, których się w międzyczasie dowiedziałem i dość śmiesznych. Dlatego postanowiłem zrobić tą dodatkową taką szybciutką audycję, takie postscriptum. Proszę Państwa, najpierw do swoich rodaków na Wyspach Brytyjskich zwrócę się bezpośrednio, więc witam wszystkich rodaków z wysp. Ponieważ poczytałem wasze zapytania i maile, jakie wysyłacie do, niektórzy mi przekazali, dziennikarze też o tym mówili, do ambasady RP w Londynie, to moi drodzy rodacy, jeśli wymagacie od ambasadora RP w Londynie, albo od jakiegokolwiek dyplomaty RP w ambasady w Londynie, albo jeszcze innych ambasad też mniej więcej, jakiejkolwiek samodzielnej decyzji, samodzielnego myślenia, czy w ogóle myślenia, to się głęboko mylicie. Szkoda waszego czasu i zadawania prostych pytań, na które nigdy nie będzie odpowiedzi. Generalnie, jeżeli chodzi o Londyn, to dyplomacja głównie zajmuje się zabawianiem tak zwanej starej Polonii z tymi hrabiami i wszystkimi. Może sobie na przyjęciach poplotkować, jak to było fajnie za sanacji, a wy ich w ogóle nie obchodzicie. Niestety, proszę Państwa. I pan ambasador Arkady, czy jak on się tam nazywa, będzie opowiadał na temat decyzji i rozporządzenia do ustawy, której jeszcze nie ma i nie wiadomo kiedy będzie, proszę Państwa. To jest raz. Druga sprawa, arcyciekawa. No to już napisał, widzę, redaktor, ja nie mówiłem o tym z wielu powodów, nie chciałem się w to wtrącać, ale widzę, że panowie redaktorzy Andrzej Gajc, Andrzej Stankiewicz, Mikołaj Podolski dzisiaj o 13:24 opublikowali bardzo ciekawy post. Nie post, tylko artykuł w Onecie. Karty wyborcze drukowane pokątnie. No nie tak do końca pokątnie, z tym się nie zgodzę. Chodzi o to, że PWPW nie ma możliwości wydrukowania tych kart wyborczych, ponieważ ja trochę wiem, jak to wygląda, i zleciło to bardzo ciekawej firmie. Zamówienie trafiło do prywatnej spółki Samindruk z Brodnicy. Potwierdzono tą informację, dziennikarze twierdzą, że potwierdzili. Samindruk zaś jest kontrolowany przez berlińską firmę Gatterdruck und Vertrieb GmbH. Proszę Państwa, tak się dziwnie składa, że nawet tytuł tej firmy, nazwa Samindruk, przypomina mi pewną taką historię, za którą poleciał Wojciechowski, a mnie oskarżono o straszne zbrodnie wobec niezależnego, samorządnego Związku Zawodowego Solidarność i nawet żałuję, że ja tej zbrodni nie popełniłem w rezultacie w tym wszystkim, że Między innymi za zablokowanie niektórych firm z kapitałem, podejrzanym kapitałem niemieckim, który wcale nie był kapitałem niemieckim, a tak naprawdę rosyjskim, proszę Państwa. I chcę Państwu powiedzieć, że w dzień po upadku Wojciechowskiego nowy szef, a sprawdźcie, kto to był, obecnie chyba szefem Poczty Polskiej, PWPW przywrócił natychmiast te firmy i drukowaliśmy wszystko. Ciekawy jestem, czy w Brodnicy jest to drukowane, czy może na przykład w Berlinie i jedzie po prostu tutaj do nas te karty wyborcze. To jest bardzo ciekawe, proszę Państwa. To jest bardzo ciekawe. No i możemy sobie w Londynie powiedzieć, no to jeździcie <laughs> za darmo. No właśnie. I to jest arcyciekawe, proszę Państwa. Arcyciekawe. Oczywiście tu nie chodzi o złą wolę Niemców i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, że PWPW nie byłaby w stanie w przeciągu 2 dni zaprojektować. Ja trochę znam ten proces technologiczny i wiem, jak to wygląda. Zabezpieczając ją kontrwywiadowczo, przyjrzałem się tym procesom. Nie byłoby w stanie tego tak szybko zaprojektować i wydrukować na tym. Nie mają takiej możliwości, więc prawdopodobnie to zlecenie zostało poza wiedzą wszystkich, łącznie z częścią zarządu i związków zawodowych, które tam są, 3 czy 4, w tym również Solidarności, przypuszczam, sprzedane na zewnątrz po prostu, na zewnątrz. I potem oczywiście PWPW zarobi, tamta spółka zarobi, wszyscy zarobią. I takie karty, jak wiemy, będziemy głosowali w Brodnicy. Ciekaw jestem, czy jaką ma autoryzację i jakie ma dopuszczenia ta spółka w Brodnicy i kto jej to dał, ponieważ tak się składa, że paru spółkom, które zakwestionowane zostały, bo ze względu na to, że na przykład mieściły się w pizzerii na ulicy Ostrobramskiej i miały ogromne, kurczę blade, przepraszam, ale mnie tutaj zagłuszają na zewnątrz, muszę iść zamknąć okno sobie, bo jakaś roboty tam jak zwykle drogowe trwają. Cholery jasne, nie mogą, muszą pracować. Piątek 15, oni hałasują psiakości. No widzicie Państwo, tak to jest. I wtedy w 2017 roku, bo wtedy to było, to proszę Państwa 2 dni później te firmy, które w tej pizzerii dostawały autoryzację z MSW i dopuszczenie do tajnych, ale nie tylko takich widziałem, bo za AWS-u wbrew opinii prezydenta Lecha Kaczyńskiego i pana Wassermana, za co zabrano im dopuszczenia, dostała również firma bardzo dziwna i podejrzana, składająca się generalnie z byłych generałów trzech różnych esbecji, polskiej, węgierskiej i Stasi, z dużym kapitałem rosyjskim, dostała dopuszczenie do tajnych i do biometrii, i do różnych rzeczy. Wtedy, wbrew zresztą opinii Lecha Kaczyńskiego, który był ministrem sprawiedliwości, i prokuratora generalnego, którym był pan Wasserman, Obaj już nie żyją zresztą i udowodniłem to na piśmie, a przetarg na to trwał, proszę Państwa, pół godziny. Wszystkie dokumenty zostały zlikwidowane, poza jednym, bo trzeba było ten przetarg do Unii Europejskiej wysłać i ja znalazłem faks, znaczy teleks z Unii Europejskiej na ten temat. Tak to jest. Jestem ciekaw, jak było teraz. No ciekawe, proszę Państwa, i bardzo dobrze, że tak się stało. I bardzo dobrze, proszę Państwa, że tak się stało, że jest taka decyzja, bo to tylko pobawimy się trochę w Wernyhorę, z tego, jak on się nazywa, Kaszpirowski już był, Wernyhorę, czy tego innego jasnowidza, który przewiduje. Proszę Państwa, teraz się wszyscy zastanawiają, po co tak właściwie te wybory? To jest proste. To jest tak proste jak konstrukcja CETA. Nie rozumiecie, że te wybory i cały cyrk, proszę Państwa, z wyborami pseudoopozycji, która wybiera tak ludzi, aby przegrać, dokładnie przegrać, bo przecież wszyscy wiedzą, że Małgorzata Kidawa-Błońska nie nadaje się na prezydenta i chyba sama opozycja to wie i oni wszyscy udają po prostu. Tak samo te wszystkie pseudoreszta tych partyjek z tych całych 460 i 100 senatorów, prawda? O co tu chodzi w tych wyborach? Jest to po prostu obrona karuzeli, dokładna obrona karuzeli, proszę Państwa, bo proszę pomyśleć, co się stanie. Są wybory. Wygrywa pan Duda. A czy jest możliwy scenariusz, że po wygraniu przez pana Dudy, który będzie prezydentem, nagle pokazuje się, że nie ma większości już parlamentarnej PiS, no bo zawsze można trzech, czterech posłów skierować do bycia bezpartyjnymi, prawda, czy do bycia w innym kole, przenieść, czyli żeby nagle powiedzieli, że mają tego dość, to niesprawiedliwe, to krzyki i tak dalej. Ogłosić, że rząd mniejszościowy jest niemożliwy, no i w ten sposób podać się do dymisji. Wówczas wybrany prezydent, czyli pan Duda, zaproponuje rząd fachowców, teoretycznych fachowców. Ciężko będzie znaleźć frajerów na to, ale przynajmniej. A jednocześnie będzie bronił, ponieważ zdaje się, że ci, którzy przejęli władzę w PiSie, dobrze wiedzą, że jak upadną, no to wióry z nich będą lecieć, ponieważ zdaje się, że przekroczyli również, tak jak PO po 8 latach, oni też przekroczyli pewną granicę. Jeżeli połączymy wszystkie rzeczy, fakty, to już w tej chwili ciężko jest pisać i coraz rzadziej się pisze afery PO. Teraz już trzeba pisać afery ich wszystkich. Ja zawsze to nazywam afery karuzeli. I przekroczyli pewną granicę, również granicę dobrego. Ja wiem, że Katarzyna Mika, że Wernyhora był ukraińskim wieszczem. Czytałem u Mickiewicza. Nie wiem, kto to był Mickiewicz, ale wiem. No.
I cóż będzie, proszę Państwa? I cóż będzie wtedy? Zakładamy, że jest, prawda? I wtedy podajemy się do dymisji. A podajemy się do dymisji również dlatego, że według tych wszystkich, to co wyciągnęli również rozporządzeń, które nie podpisywał właściwie biedny pan Morawiecki, które są rzeczywiście dowodem w razie czego jakiegoś Trybunału Stanu, czy w ogóle jakiegoś prokuratora, czy różnych rzeczy. I tu, jak wiemy, to też prawdopodobnie są ustne polecenia i będzie prawdopodobnie szef spółki PWPW odpowiadał za to. No chyba że będzie miał żółte papiery, tak jak jeden z szefów jednej ze spółek Skarbu Państwa, który ma autentyczne żółte papiery, bo jak w Łopie w 90 którymś roku, w 98 chyba jeszcze za AWS-u posunięto go, bo ze względu na nadużycia w funduszu operacyjnym, to nie było żadnej sprawy, dlatego że on przedstawił żółte papiery, mu załatwili, czyli że czyli jest niestabilny psychicznie i od tej pory jest w wielu spółkach Skarbu Państwa, gdzie jest też niestabilny psychicznie i jak zarobi co trzeba i ci, co są za nim, zarobią co trzeba, to przechodzi do innej spółki. Więc tak może być z tym z PWPW obecnie, ale wątpię, żeby tak było. To sądzę raczej, że facet już nie może spać po nocach, bo w razie czego dobrze wie, bo zna swoich własnych kolegów, pana wicepremiera, tych innych, tego pana ministra, wiceministra, potem szefa poczty i wie, że w razie czego zniszczą go w sekundę i nikt mu drzwi nie otworzy i jeszcze powiedzą, że on ich oszukał. Dobrze to wiem, proszę państwa, CBA i tak go nie ruszy, dlatego że CBA też jest ciągnięte w tym momencie na pasku określonych sił, że tak powiem. No więc jeśli proszę państwa tak będzie, to pomyślcie, kto, a sprawa jest bardzo prosta. Za półtora miesiąca, 2 miesiące w Polsce będzie taka sytuacja ekonomiczna, że brać na siebie to wszystko trzeba mieć naprawdę niesamowitego samozaparcia, że tu już banki nie pomogą, tu już banksteryzm i propaganda nie pomoże, że po prostu odpowiadać za to wszystko, to jest po prostu misja samobójcza, tak na dobrą sprawę. Lepiej więc zostać dzięki złym siłom naokoło ogarniającym, naokoło mnie napadającym, po prostu podać się do dymisji. No chcieliśmy, ale zostaliśmy zmuszeni, niech ktoś inny odpowiada. No i wówczas pan prezydent to będzie już nie rządzenie, a administrowanie krajem, a więc nie podejmowanie żadnych praktycznie decyzji i to jest zrozumiałe w momencie dymisji. No i co?
I pan prezydent poszuka wtedy, pan prezydent Duda poszuka nowo wybranego rządu, tak zwanego rządu fachowców, czyli znajdzie frajerów, na których niewątpliwie coś jest, by się męczyli. By się naprawdę męczyli i próbowali coś zrobić. To na przykład jeden z tych scenariuszy. Po to te wybory są teraz potrzebne. Tym bardziej, że to będzie o wiele łatwiejsze do osiągnięcia i bardziej strawne i przede wszystkim bardziej, proszę Państwa, zrozumiałe dla ludzi. Chyba mnie słychać, mam nadzieję. I będzie bardziej to zrozumiałe, proszę Państwa, dla ludzi i dla całego świata, bo to jest naturalna konsekwencja działań kraju demokratycznego. No oczywiście każdy rząd ma prawo stracić tą większość parlamentarną, może nie chcieć mniejszościowy, może nie być w stanie rządzić, więc w poczuciu odpowiedzialności podaje się do dymisji, ale nie za kraj, ale za karuzelę, ponieważ ta grupa będzie z tak zwanych karuzeli, jakby. No pojawi się paru 29-letnich młodych ludzi, harcerek i tak dalej, różnych innych, za którymi będą stali, ci, którzy bardzo chcą, którzy też sobie nie poradzą, ale to będzie ich wina, nie całej reszty. Nie całej reszty. To oczywiście może doprowadzić, to się potrwa pół roku i może doprowadzić do kolejnych wyborów, w której się ustabilizuje całkiem nowa scena polityczna, to znaczy nowa scena polityczna, w której karuzela się tak przeformatuje, żeby stworzyło się nagle tacy ludzie, proszę, tacy wspaniali, ratujący jak pan Gowin, razem z częścią PO, która nienawidzi lewicy, razem z tym i tak dalej, i tak dalej, więc karuzela się przeformatuje. Proszę zobaczyć, że nawet jeśli nie weszli do Sejmu, ci panowie z SLD cały czas byli w kursie dzieła, jak to się ładnie mówi, to widać szczególnie po panu, jednym panu adwokacie, zawsze przy żłobie, zawsze w Sejmie, zawsze przy nich, zawsze mieli przepustki, zawsze wchodzili. To jest to towarzystwo, które potem pije raz, prawda? To jest demokratyczne, bo jeśli nie będzie tych wyborów, proszę państwa, no Boże, pani Katerino, ja jestem polonistą z zawodu. No. Nie ma faktów nieautentycznych. Fakty są zawsze autentyczne. No. No, w Belgii nie było ponad rok rządu jakoś państwo. No to ma pan rację. Szczególnie tak ma pan rację, będzie funkcjonowało. Ma pan absolutną rację, więc po co by pan słucha, panie Piotrze? Niech pan sobie idzie. No, Belgia. Ile ludzi ma Belgia i co to jest za państwo oparte głównie na instytucjach międzynarodowych? No. No. W Irlandii jakoś, ale jakoś się dogadują, to proszę u nas po prostu się dogadywać. Proszę u nas się. Co to jest MKIDN, bo nie wiem.
No nieważne. Nie wiem, panie Igorze, co to jest MD, nie łapię tego. Nie łapię tego MDKIN. No. I teraz, proszę państwa, proszę sobie wyobrazić. I to jest całkiem demokratyczna, naturalna procedura i tak dalej, i tak dalej. Nikt nikogo oczywiście nie wsadzi, bo to nie o to chodzi, żeby wsadziać, ale żeby sprawiać wrażenie, że się chce wsadzić. Chociaż w paru wypadkach najprawdopodobniej są ludzie, którzy mają się czego obawiać i obawiają się o siebie. Ale wszyscy obawiają się tak zwanego gniewu ludu, bo dobrze wiedzą, że mimo tych testów, mimo tego wszystkiego, jak policzyli ładnie, to i tych zwolenników nie starczy im, żeby przegryźć gardła wszystkim, a również nie wiadomo, jak się zachowa część ichniego również ZOMO, czy wyciągnie te pałki, bo w rzędzie ZOMO do rozpędzania ludzi wystarczy, że dwóch się odwróci i pójdzie z tłumem i nie wyciągnie pałek i wtedy cały pluton ZOMO zostaje spacyfikowany. Tak to niestety jest, proszę Państwa. Oni o tym już też wiedzą. No. A, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. No Super Twins bierze. Bardzo dobrze. No, ja nawet nie wiem, że jest takie Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Podobno, proszę Państwa. Dobrze, że nie Dziewictwa Narodowego. To jest pierwsza rzecz. Ale jeżeli nie będzie wyborów, a trzeba trwać w tak zwanym prawie, bo proszę Państwa, tak się dziwnie składa, że ci, którzy mają na bakier z prawem i nieczyste sumienie, oni najlepiej, najwięcej mówią o prawie. Najwięcej mówią o prawie. Poza prawnikami oczywiście, ale najwięcej mówią o prawie i o wszystkim. A teraz wyobraźmy sobie sytuację, w której nie ma. No jest gorsze rozwiązanie, bo trzeba by wprowadzić stan wyjątkowy. I tu jest pewien problem z tym stanem wyjątkowym, bo o ile Zachód i Unia Europejska, Zachód i Amerykanie, o czym wyraźnie wczoraj, jak ktoś by posłuchał dokładnie, a nie robił, a no tak, ale ci z tego TVP Info muszą myśleć, a tak samo ci z TVN24 muszą przestać robić politykę i myśleć czasami. Posłuchali pani ambasador Mosbacher, to by dobrze wiedzieli, że ja mam rację, mówiąc takie ostrzeżenie. Nie wiadomo, jak to przyjmą. Taki stan wyjątkowy, tym bardziej, że są jeszcze ludzie, którzy pamiętają stan wojenny, w związku z czym może się to bardzo źle skojarzyć, szczególnie na Zachodzie i propagandowo. Poza tym dużo się straci w tym momencie, a i tak problem zostanie, bo trzeba nakarmić głodnych ludzi, trzeba ich uratować, nie wszystkich się wyrzuci z mieszkań, nie wszystkim się wyłączy prąd, internet, wszystkie rzeczy, trzeba będzie ich oddłużyć i tak problem zostanie. No może na dłużej to się przedłuży wszystko i tak dalej. I ten stan wojenny jest bardzo niewygodny w momencie, stan wyjątkowy i ten stan nawet jakby został wprowadzony, to też prawdopodobnie w pewnej sytuacji, kiedy to już zacznie nabrzmiewać, byłoby coś w rodzaju może okrągłego stołu, o kwadratowych podstawach, może jakieś różne rzeczy, może jakiś rząd jedności narodowej by się nagle pojawił, ale również w obronie karuzeli. To są, proszę Państwa, dwa scenariusze. To są dwa scenariusze.
Niech pan nie podpowiada z tym <laughs> dziewictwem narodowym, bo prowadzą w trybie pilnym, a nie ty, to dobrze. No więc widzimy. A przy takiej opozycji, która chce tylko przejąć władzę, a nie współrządzić, nic się nie uda. Panie Patryk, pan chyba myśli tak, jak chce telewizja. Jedna i druga. O, jakby opozycja chciała przejąć władzę, to już by ją przejęła. Czy pan myśli, że oni chcieli? Proszę pana, ja powiem panu tylko jeden przykład. Świadkiem tego był ówczesny szef Radia Wnet i dotychczasowy. Był taki Jarbak Radia Wnet i przyleciał jeden z wieszczów narodowych i powiedział mi, nie sprzedają mojej książki w Empiku, Empik zakazał. Myśmy się popatrzyli na siebie. I Krzysiek przestał audycję prowadzić i poleciliśmy na szybko naprzeciwko na Marszałkowską do Empiku. Nie, nie sprzedawał Empik, rzeczywiście nie sprzedawał Empik, dlatego że był czynny od 10, a była godzina 9, a książki leżały na wystawie. Jedyne książki, proszę państwa, które dopuszczone zostały przez Empik, jedyne prawicowe, bo ani Cenckiewicza nie dopuszczali, moich, Krzyśka, innych, jakichkolwiek prawicowych, jedyne te. Dziwnym trafem razem przychodziły z hurtowni krytyki politycznej. A dlaczego? Jak pan myśli, panie Patryk, pan pomyśli, gdyby oni chcieli, żeby Komorowski był prezydentem na drugą kadencję, to prawdopodobnie tych książek nie byłoby w Empiku i nie byłoby sprawy z tą książką. Zostałaby zniszczona, tak jak moje książki. Zostałaby po prostu zniszczona i nie przebiłaby się. Nie zostałaby. Po prostu o to chodziło, że pan Komorowski uparł się na to, żeby być na drugą kadencję wbrew radom. I tak to wyglądało. Czy państwo myślicie, że czy państwo myślicie, że wybór tutaj z jednej strony pani Kidawy Błońskiej, przecież oni dobrze wiedzą o tych wszystkich, jak to się mówi, jak ona powiedziała, że nie hipochondrykiem jest, tylko kim jest, jakimś różnym tym, aha, że przysięgę hipochondryka i różne rzeczy, te wpadki. Proszę państwa, no, przecież to jest, panie Marcinie, pan się nie martwi, że pana linczył, pan w ogóle się nie pyta. Więc zrozumcie państwo, to nie o to chodzi. Ludzie, a czy ludzie łyknęli jeden, dlaczego mają nie łyknąć? Tych ludzi też się zaprosi, niektórych z nich po prostu. Oczywiście, że nie będzie, oczywiście, że nie będzie, proszę państwa, żadnego, ja sobie żartuję, że coś w rodzaju, bo to po co będzie rząd jedności narodowej? W każdym z tych wypadków, ale o to w tym wszystkim chodzi. I dlatego te wybory, jeśli będą, no to tak będą, jak będą, będą kwestionowane, będzie cały czas ta walka, a w rezultacie, bo dlatego, że nikt nie chce praktycznie rządzić. Nikt nie chce rządzić, bo jeżeli będzie chciał rządzić, to będzie musiał wprowadzić szereg tak niepopularnych decyzji, łącznie z zabraniem 500+, wywaleniem całej masy urzędników, a więc większości swojego własnego elektoratu, że przegra. Nikt nie ma, a oni nie mają na to jaj po prostu.
Więc cóż, premier nie ma zaplecza. Proszę Państwa, premier, zobaczcie, jak jest traktowany pan premier. Podpisał jakieś zarządzenie, bo mu kazali. Podpisał jakieś zarządzenie bez sensu w ogóle i już się mówi, że w razie czego on będzie odpowiadał za to. Nie Sasin. Pan premier Morawiecki będzie odpowiadał za to zarządzenie, które jest wydane na podstawie ustawy, której nie ma dla Poczty Polskiej i żeby według tego zarządzenia udostępniać te listy. O to tu chodzi. To jest takie, proszę Państwa, der Katastrophe scenario. Nie wiem, czy to temu Katastrophe Buch. Nie wiem, czy to dobrze po niemiecku, ale par 6. Kto tutaj jest, kto zna dobrze niemiecki? Gdzie jest moja człowiekini, żeby mnie poprawić? Czy to jest der Katastrophe scenario, czy co dalej? A, przysięga Hipokrytesa. No właśnie, Hipokrytesa. Nie Hipokrytesa, ale hipochondryka ona chyba powiedziała wtedy. Przecież, proszę Państwa, PO tak się broniło przed wygraniem wyborów. Autentycznie bronili się przed wygraniem wyborów w 2015 roku. Ja wtedy to powiedziałem, to było widać wyraźnie. Nie byli gotowi, też nie mają ławki. Za dużo narozrabiali. PiS w tej chwili jakby mógł, jakby się zdarzyła taka sytuacja, oni by się wszyscy ewakuowali gdzieś. Niestety ewakuowali już część, która najbardziej narozrabiała do Unii Europejskiej, a zobaczymy co dalej. Zobaczymy co dalej, proszę Państwa, będzie. Zobaczymy co dalej będzie. W każdym, nie wiem, czy uważacie, że to jest prawdopodobne, ale to o to chodzi. Tu wszyscy straszą, oczywiście mówią stanem wyjątkowym. Oczywiście, że w stosunku do zwykłych ludzi Ziobro i Kamiński pokażą naprawdę, co chcą. Tym bardziej, że pokażą naprawdę, jak powinien wyglądać stan wojenny, a komuniści byli głupi i poza tym nie mieli tej technologii, którą oni mają w tej chwili do inwigilacji ludzi, do eliminowania ludzi po prostu. To w tej zasadzie. Z jednej strony mają trudniej, bo jest Facebook i nie da się tego, i są media społecznościowe i nie da się wszystkiego ukryć, tak jak było to za komuny. Nie ma zagłuszarek, nie da się zagłuszyć. Ale teoretycznie Chińczykom się udało, to i nam się uda. Proszę Państwa. I zaraz mnie ktoś zagłuszy po prostu. Na razie to za oknem mnie zagłuszają. Także jak Państwo widzicie, tak będzie. Jest das Buch. Aha. Jest das Bucha. Das Katastrophe Buch. Dobra, scenario, chodzi mi o scenariusz. Teraz to kara rządzić, jak z tego szamba wyjść. Tłuką się, żeby nas na ten temat ciągnie jedno wielkie bagno. Oczywiście. A, das Katastrophenbuch. Katastrophenbuch. Ładnie to brzmi po niemiecku. Tak jak widzicie. W dodatku jesteśmy, proszę Państwa, nasze karty. W karty wyborcze. Nie wiem, czy listy, ale chyba karty wyborcze drukowane są i te całe zestawy wyborcze drukowane są przez firmę, która <laughs> naprawdę nie ma żadnej prawdopodobnie autoryzacji ani zabezpieczeń odpowiednich. Bo przecież jeżeli ktoś uzna dwóch strażników, jednego strażnika wynajmowanego z jakiejś firmy ochroniarskiej siedmioosobowej, który tam czasami przyjeżdża za zabezpieczenie, no to gratuluję. Ale tak było w paru innych przypadkach. No, skoro uznano firmę, Skoro uznano firmę, która mieściła się w pizzerii na Ostrobramskiej za wartą, żeby mieć kontakt prawie na 400 tysięcy złotych miesięcznie, no to i uznano, to i zaakceptowano to, co Wojciechowski chciał posunąć, a mnie, no oczywiście, oczywiście, proszę Państwa, tak to niestety wygląda. Także naprawdę bym się nie przejmował tymi wyborami. Moi rodacy w Anglii, nie dyskutujcie, no z kim wy chcecie, no co wam ten biedny ambasador powiedzieć? Powiedzieć to, co naprawdę myśli, to już nie będzie ambasadorem, a on chce być ambasadorem. Mówią do niego ekscelencją, ma samochód, nie płaci za nic, żonę mu też pewnie przesiedlili i bierze na żonę jeszcze, a żona pewnie w Polsce albo gdzieś indziej, jeżeli ma żonę. Piękną ma rezydencję, wszystko pięknie, ładnie, żarcie na koszt państwowy, nie wydaje nic. Świetnie po prostu, świetnie, no. No. Jak długo Amerykanie będą tolerować, to jest Adrian Niemiec, ale to wczoraj było powiedziane. To wczoraj powiedziała pani Mosbacher. Ewidentnie, że jest czas, ten czas się skraca. Do wyboru między wschodem a zachodem. Jest czas na... Trzeba naprawdę było posłuchać tego dokładnie, a nie telewizji. No. Igor Bartosik, PiS chce przejść na opozycję opozycji i legendy politycznej podobnej do epoki Gierka. Wtedy to się ludzie używa, a Polska rosła w siłę. Na tej tęsknocie liczy zbudować docelowo potencjał wyborczy przyszłości. Tak, to prawda, proszę Państwa. To jest wbrew pozorom żartem, bo żartem, ale to jest prawda. W tej chwili rządzić to być odpowiedzialnym za cały syf, który się dzieje. No. Panie Marcinie, to nie tylko bareizm, to co pan był pan w Dudy. Ja też byłem, no i co? Teraz to nawet nie bareizm. No. Teraz to już nawet nie wiem, czy Bareja byłby w stanie to przewidzieć. Sądzę, że Bareja nie byłby w stanie nawet komedii nakręcić, bo to jest dramat. Proszę pomyśleć te dwa scenariusze, o których mówię. Właściwie to jest jeden, jedyny scenariusz zmierzający do tego, do wycofania się z rządów i bo naprawdę brać odpowiedzialność za to, kto będzie odpowiadał. No kto będzie odpowiadał? T. Emilewicz? No. Wszystko się zwali na biednego pana Morawieckiego, który chyba już dokładnie rozumie, jaką mu przyszłość i jakie buty mu uszyto. No, jeśli przecież to wicepremier Sasin jest podpisany przez o wybory, odpowiedzialny za wybory, więc dlaczego pan premier podpisuje, a nie wicepremier Sasin? No on poza tym on jest radą nadzorczą, on jest ciałem założycielskim, czyli on również jako minister tych aktywów czy czegoś tam powinien to podpisać. No widzicie, tak to jest. Dobra, proszę państwa. Trzymajcie się, zastanówcie się nad tym, co mówię, obserwujcie. Być może mam, proszę państwa, rację. Może oczywiście nie mam racji, ale po to te wybory są, naprawdę. Po to, aby można było, potrzebny jest prezydent, który obroni. Obroni nas, przynajmniej część tej karuzeli, bo mimo wszystko chodzi o to, żeby wszyscy przetrwali na karuzeli, a nie tylko mała część części. Nie dopuścić również nowych. I po to jest nam potrzebny prezydent nasz i tak dalej, i tak dalej. No. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.